Pierwszy zakon to czarne rozdzielenie kompetencji. Rygulski przetrwał około 90 zakonów, profilnych zakonów. O abrazowaniu zakonów, o kulturze, o zachowaniu zdrowia, o drogach, o transporcie, o okrężnej środowisku opleniowały, bo się to jeszcze I we wszystkich tych zakonach wsie, a nie z publicznej własnej, tak tam zapisała szkoda, gdy że to zastawlały, tak naprawdę, żony szkody, zakrywają szkody, szkoły, dyrektora szkody, nie szkoły, i kulturalne, tak jak nie remontuje i w Нет, все эти, что нужно делать по разделу, что можно передать местной власти, а что надо оставить центральной власти или делегату, представителю центральной власти региона. И так, это четкие двух разделений. Принцип такой же, принцип тот хигиармонский, как это jest w Europejskiej karty Miejscowej Sałuprawnienia, aż to publicznie działalne, na ryszard na samą, niską na którą można efektywnie rozwiązać, Także to było blisko ludzi, pod kontrolę ludzi, a, a to, a to, bo na wyższym ruchu ich samouprawnienia, i w gasodawstwie było czy uprawnienie, nie jest możliwe na nisko uruchomić w danym momencie. polityki nie można na uruchomić w gromadzie. To obecnie narodowa polityka i na nacjonalne ją I tam, było, te nacjonalne A tam, gdzie co najmniej na samym końcu te No i właśnie tego zakonu, To jest kapitancji. Natomiast jeszcze finansów, to, że princip żeby gminy min swoje socjalny budżety i żeby nie targowali się z Ministerstwem Finansów naścód swojego budżetu, swojego dochodu, tak, że oni połączyli 100% pracownic, nie i nałogów, nie, może potyczek, tak, tamgoś, tak, że coś tam, wszystko zostało mina. Kromie to, to oczywiście swój dziesiąty w nowych nałogach, nałog na dochody rentpiaki, nałog na fizycznie лица, jakie na лица, a oni to co tam masz zostają starować. Nie mogło udać się do tego. Kromie tego, absolutno, oni połączyli subskrypcję na okazowanie, która też nie Raz jeszcze ludzi wam na bazyście liczysz po ucieczce do